Jak widzicie, moja cera nie prezentuje się dzisiaj najlepiej, więc czas zrobić dobry makijaż. Najpierw używam Skin Perfection, to jest takie serum z L'Oreala, jedną pompkę, to są chyba dwie pompki, nakładam na całą buzię i to jest coś a la baza, a la krem, taki pod makijaż. Jak widzicie, moja skóra jest teraz bardzo wrażliwa i nawet takie lekkie pocieranie sprawia, że jest jeszcze bardziej czerwona. Następnie za pomocą gąbki testuję taki ścięty kształt Glam Sponge, ale nie wiem, czy on się pojawi. Um, nakładam podkład ten z Róż Bunny Róż i ta gąbka przez to ścięcie jest fajna, bo nią można rozcierać podkład. Właśnie takie rozcieranie sprawia, że też krycie jest bardzo mocne. Spróbujcie, nie zawsze um, tylko i wyłącznie wklepywanie wchodzi w grę. Ale nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dajcie znać, co wymyślicie. I ona też w ogóle nie bierze praktycznie podkładu, dlatego Wam pokazałam, co jest też dość ciekawe. Nie jest aż tak miękka jak jedynka, ale no nie wiem. <laughs> Kobiece dylematy. Ym, tak, i następnym krokiem jest zakrycie dodatkowe niedoskonałości i tutaj sięgam po korektor Marc Jacobs Remark- Remarkable i pędzelek O dziewięć i nakładam go wszędzie tam, gdzie przebijam jakieś pryszczyki, albo strupki, albo blizny. Ym, no tak jak widzicie w tytule jest to makijaż na randkę. Chyba szliśmy na obiad czy na kolację i chciałam dobrze wyglądać. Um, więc zakrywam sobie tam wszystko. A tak w ogóle mam dość sporo produktów z firmy Marc Jacobs. Zastanawiam się, czy byście chciały na przykład One Brand tutorial. Tak, teraz baza pod cienie. Um, to jest Urban Decay Naked, nie, Eyeshadow Primer Potion w wersji oryginalnej. Kończę ją, kończę i skończyć nie mogę. No właśnie, i teraz paleta, to jest paleta Smashbox. Kupiłam ją chyba jakoś tak e, zimą. To była taka prezentowa chyba wersja limitowana i dużym pędzlem najpierw nanoszę ten przepiękny beż na całą powiekę. Powiem Wam szczerze, że znaleźć piękny matowy beż wcale nie jest tak łatwo. To jest niby taki oczywisty kolor, ale one przeważnie są albo płowe, albo za mało napigmentowane, albo za białe. Natomiast ten jest bardzo ładny, ma taką minimalną nutkę różu w sobie. No i a propos różu, właśnie teraz sięgam po brzoskwiniowy róż i pędzlem O piętnaście nanoszę go na załamanie powieki, żeby wymodelować moje oko. Ten makijaż nie będzie specjalnie odkrywczy, ale no mam nadzieję, że spodoba się fankom takich delikatniejszych wieczorowych propozycji. Rozcieram jak najdokładniej i, i, i nakładam go też na dolne powieki. I teraz za pomocą pędzla O dwadzieścia jeden, czyli nowości, podkreślam załamanie powieki i do tego celu użyłam tego brąziku, który tam był w palecie, też się przewijał.
żeby ładnie zaznaczyć. Ciekawa jestem, czy słyszycie w ogóle sąsiada, który kosi. Ja mam takiego pecha, że do mm, godziny szesnastej gdzieś naokoło są budowy, jest głośno. Po godzinie szesnastej wracają sąsiedzi z dziećmi, które się bawią i krzyczą, no bo są tylko dziećmi. I kosiarki chodzą, i psy szczekają, i <laughs> w ogóle. Na powiekę ruchomą teraz nakładam błyszczący, jasny, opalizujący kolor. Um, oczywiście Wy nie musicie użyć tej palety, możecie użyć dowolnej, natomiast ja nakładam go po to, żeby powiększyć oczy. Właśnie taki zabieg nałożenia błyszczących cieni na powieki ruchome, jasnych i podkreślenia załamania powieki daje taki fajny efekt powiększenia oka. Ale nie byłabym sobą, jakbym też nie podkreśliła zewnętrznych kącików oczu i w tym celu nakładam właśnie brązowy, matowy cień za pomocą pędzla ołówkowego, czyli O siódem w zewnętrzne kąciki, ale nakładam tego koloru, jak widzicie, mało w sam zewnętrzny kącik górnej i dolnej powieki. Nie wyciągam gdzieś tam do połowy powieki, to jest, nie wiem, jedna trzecia, jedna czwarta może powieki razem z roztarciem. Teraz kolej na podkreślenie brwi i tutaj zdecydowałam się na moją nową paletkę Pierre Rene. Fajne ma kolory i bardzo przyjemny wosk, więc najpierw wyczesuję spiralką GlamBRUSH do, no, do brwi, a następnie za pomocą pędzelka. To jest, nie mogłam znaleźć mojego pędzla S S dziewięć, to jest pędzelek, który był dołączony do mm, tej pomady z Too Faced. Nakładam najpierw e, wosk bokiem pędzla, a teraz mieszam różne cienie i uzupełniam kształt moich brwi. Słuchajcie, ja z brwiami nie robię nic, w sensie wyrywam tylko to, co mi odrasta gdzieś powyżej łuku i poniżej. Nie jakoś wychudzam ich, ani nic z tych rzeczy. Ostatnio też się sama zdziwiłam, bo w jednym filmie wyglądały jakoś tak ubogo. <laughs> Nie, nie wiem, o co chodzi. Może tak mi się tylko wydaje. Ehm, tak, wyczesuję, wyczesuję. I teraz um, to jest eyeliner z Catrice w formie sypkiej. To jest po prostu proszek, który nakładamy za pomocą takiego aplikatora gąbeczki. I on da fajny efekt, dlatego że jest bardzo, bardzo czarny, ale wygląda właśnie jak y, cień, czyli jakby te granice nie są takie ostre. Łatwiej też jednak namalować i poprawić sobie tym eyelinerem y, kreseczki, więc szczerze Wam go polecam. No i troszeczkę pędzlem znalazłam, jak widać, S S dziewięć. <laughs> Poprawiam, troszeczkę wyciągam, żeby to jednak wyglądało zgrabniej, ale chciałam taki przydymiony efekt, nie chciałam, żeby ten eyeliner był zbyt ostry. No i z drugiej strony robię dokładnie to samo.
Teraz czas na matowy, prawie matowy, idealnie beżowy cień z firmy Astor. Nakładam go pod um, łuki brwiowe, żeby nadać tam troszeczkę jednak sobie połysku, ale takiego delikatnego jak najbardziej. No i teraz cień z Maca, nie pamiętam nazwy jego, ale będziecie miały na dole. To jest ten z serii tych kruszonych pigmentów i nakładam cień ten w wewnętrzne kąciki za pomocą syntetycznego pędzla. On z bliska wygląda jak taki pokruszony, jakby brokat, cień super perłowy. Daje naprawdę ładny efekt odbicia światła. No i e, korektor pod oczy. Korektor to dzisiaj Rimmel Match Perfection. Nakładam go dość dużo, żeby zakryć cienie pod oczami i rozświetlić sobie właśnie okolice mm, nosa, okolice pod okiem. I znowu wracam do tej samej gąbki, ona się tutaj fajnie spisuje przez ten ścięty kształt. No nie wiem, waham się co do tej gąbki, naprawdę nie wiem, co mam o niej myśleć. Ale chyba jednak nie, chyba to nie jest jednak to do końca, jeżeli chodzi o samą strukturę jej. No nie wiem. Tak, następnym krokiem będzie przypudrowanie tego wszystkiego, więc sięgam po Too Faced, ten taki magiczny ich puder, który powinien być bazą i robi taką woalkę i w ogóle i nakładam go za pomocą pędzla kabuki. Powiem Wam, ostatnio zdradziłam ten pędzel kabuki z jakimś innym do pudru i jednak ten lubię najbardziej. On jest najgęstszy i on tak fajnie wciska jak puszek puder w twarz, przez co bardzo utrwala makijaż. Teraz paleta do konturowania Kobo i taki bronzer z My Secret. I tak, najpierw T piętnaście konturuję. Fajna jest ta paleta. Natomiast te mm, wielkości tych wyprasek są tak miniaturowe, że praktycznie nie da się z tego jakoś tak komfortowo korzystać. Ale jak widzicie, kolory mają bardzo ładne, pięknie się rozcierają te odcienie. No tutaj też jednak zasługa jest pędzla, który jest z kozy, jest szorstki i dość dobrze wszystko rozprowadza. No i teraz e, właśnie My Secret. I pędzelek T siedemnaście, czyli już z kucyka, czyli bardziej miękka aplikacja i, i taka mocniejsza. Nakładam wszędzie tam, gdzie nakładałam przed chwilą kolor do konturowania i też troszeczkę powyżej. Jako róż posłuży mi tutaj kolor z Maybelline. Um, jaki to dokładnie odcień, to będziecie miały na dole i nakładam go na środki policzków. Bardzo go lubię, bo to jest super delikatny odcień, super naturalny, którym ciężko sobie zrobić krzywdę. Tak, rozświetlacz, czyli Urban Decay w odcieniu Sin. On był serią limitowaną, nie wiem, czy jest jeszcze dostępny w Polsce. Być może jest dostępny na stronie Urban Decay, trzeba by było sprawdzić. Nanoszę na szczyty kości, na łuk Kupidyna, na środek <laughs> nosa i reszteczką omiatam sobie czoło. Jako tusz do rzęs dzisiaj posłuży mi Volume Million Lashes z L'Oreala i spodobał mi się tak sobie. Nie jest zły, ale ten False Lash Wings na pewno wolę bardziej.
A w związku z takim, że mi nie przypasował do końca, to przyklejam też rzęsy. I to jest model, który nazywa się Kocie. W czasie jak klej zasycha, nakładam też kredkę beżową z Rimmel na linię wodną oka, żeby oko sobie oczywiście powiększyć. Jak widzicie, gdzieś tam mam jakieś plamy od tuszu, ale te plamy sobie zetrę, jak one wyschną dopiero. No i jeszcze zdążyłam <laughs> też obrysować usta. Zastanawiam się, co to za kredka. Ja zaraz sięgnę do listy kosmetyków, ale wydaje mi się, że jest to kredka z Wibo albo z Maybelline. I tu jest moja zagadka. A może z Essence? W każdym razie ładny kolor, prawda? Taki neutralny, różowy. Obrysowuję górną i dolną wargę, coraz bardziej się przekonuję do kredek. No i teraz za pomocą aplikatora naklejam rzęsy, pomagam sobie też trochę palcami. A one nie są za długie, zarówno na szerokość, jak i na długość, jeśli chodzi o same mm, włoski, więc dają u mnie fajny koci efekt, no nie tylko u mnie będą taki dawać. Tak, i teraz yy, błyszczyk z Nyxa na moją kredeczkę, więc efekt na ustach będzie taki całuśny. I wszystko utrwalam za pomocą sprayu nyx w, o wykończeniu błyszczącym. Mam nadzieję, że makijaż Wam się spodobał. Taka, moim zdaniem, prawie dzienna, trochę wieczorowa, ale seksowna propozycja. Do następnego razu, buziaki. Pa, pa.